Hej, chciałbym Wam przedstawić mój sposób na dozowanie płynów, na przykład katalizatora do silikonu albo żywicy lub y, utwardzacza do żywicy. Sposób dosyć prosty, mianowicie są to buteleczki z farb do włosów. Dokładniej są to buteleczki z farb do włosów L'Oréal Paris. E, dokładny model jest to Preference, tak jak widać teraz na e, ekranie. I w tych farbach do włosów można znaleźć właśnie takie buteleczki, które są bardzo fajne, bo mają możliwość zakręcenia, odkręcenia tego. Mają bardzo małą dziurkę, przez którą wypływa mało płynu. A co jeszcze ciekawsze, akurat na to możemy założyć na przykład igłę. I w momencie, kiedy chcemy dozować na przykład katalizator do silikonu, to jesteśmy w stanie dozować co do danej części grama. Więc wydaje mi się, że sposób bardzo dobry, przynajmniej mi się sprawdza. Wykorzystuję to do żywicy, do utwardzacza, ale wykorzystuję to także do samych katalizatorów niebieskiego i czerwonego, które wykorzystuję w silikonie. I szczerze mówiąc, bardzo polecam takie rozwiązanie, ponieważ no nieraz nie musiałem więcej wyrabiać silikonu, nie musiałem też go nigdy nie musiałem kombinować, czy nie dam za dużo samego katalizatora, więc myślę, że spokojnie i Wam się to przyda. Polecam sposób z igłą w momencie, kiedy potrzebujecie naprawdę dokładnie coś odmierzyć. Życzę miłego, pozdrawiam.